W auli Liceum Ogólnokształcącego w Kowalu młodzież ucząca się w pierwszej i drugiej klasie mundurowej złożyła dziś uroczyste ślubowanie. Uczniowie przyrzekli sumiennie wywiązywać się ze swoich obowiązków i godnie reprezentować szkołę.
Ja, uczeń klasy mundurowej
Liceum Ogólnokształcącego im. Królowej Jadwigi w Kowalu
Liceum Ogólnokształcącego imienia Królowej Jadwigi w Kowalu
uroczyście ślubuję.
Uroczyście ślubuję.
Dbać o honor i dobre imię szkoły.
Dbać o honor i dobre imię szkoły.
Godnie ją reprezentować.
Godnie ją reprezentować.
Szanować i wzbogacać jej tradycje.
Szanować i wzbogacać jej tradycje.
Bycie uczniem klasy mundurowej pociąga za sobą obowiązki. A obowiązkiem każdego ucznia jest pilna i systematyczna nauka. Będziemy sumiennie zdobywać wiedzę ogólną przygotowującą do matury oraz w zakresie ogólnym o służbach mundurowych, ich pracy i życiu codziennym. Droga ta zapewne będzie niezwykła, niełatwa, ale ciekawa i opłacalna.
Pomysł uruchomienia klasy mundurowej pojawił się na początku roku 2010 i przyjął się bardzo dobrze. Każdego roku mniej więcej 30 uczniów wybiera taką specjalizację.
Główną przyczyną jest to, że uczeń, absolwent gimnazjum myśli o tym, że po wybraniu takiego kierunku kształcenia w klasach mundurowych będzie mu łatwiej kontynuować studia na uczelniach typu policyjnego, wojskowego czy straży pożarnej. A wiadomo, że te szkoły dają bezpłatną edukację, oprócz tego zakwaterowanie, oprócz tego inne profity, a najważniejsze to, że po skończeniu tych uczelni uczniowie mają zapewnioną pracę.
Uczniowie klas mundurowych realizują ten sam program ogólny co uczniowie regularnych klas. Mają jednak więcej godzin przysposobienia obronnego, podstaw prawa, wyjeżdżają też regularnie na strzelnicę czy basen.
W przyszłości chciałbym iść na przykład do policji. No i ta szkoła oczywiście przygotowuje do tego, dlatego jest też profil mundurowy właśnie. I dużo, dużo po prostu nas przygotowują, no to mamy przysposobienie obronne, wyjeżdżamy do policji, na przykład do straży.
Jest dużo zajęć fajnych, są sztuki walki, basen, no dużo po prostu takich, no, nie, no strzelnica też jest, no nie można się tutaj nudzić. Nie, szkoła jest naprawdę bardzo fajna, przyszedłem tutaj ze względu takiego, że no chcę iść do wojska potem, czy do policji. To są moje takie dwa wybory, no i myślę, że ta szkoła no pomoże mi w tym. No bo tutaj naprawdę jest, naprawdę godna przyjścia jest, no bo fajnie tutaj jest.
Zawsze marzyłem o byciu strażakiem i właśnie tak zmotywowało mnie to najbardziej. Dobry kontakt z nauczycielami, głównie pomoc, różne wyjazdy, obozy, no ogólnie takie dodatkowe zajęcia.
W dzisiejszym spotkaniu wzięli udział także uczniowie gimnazjum zainteresowani przyjściem do klasy mundurowej. Dla tych, którzy w tym roku we wrześniu zdecydują się na naukę w mundurze, będzie czekał darmowy laptop. Czy to zwiększy zainteresowanie tego typu klasą, czas pokaże. Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.